Dobra, jestem w mieście. Au. Dzień dobry, pani Magda. Dzień dobry. Cześć. Mówiłem, że powrócę. Okej. Dzień dobry pani. Dzień dobry panu. Dzień dobry pani. Dzień dobry pani królowo. Och, dzień dobry młody człowieku. Widzimy się w sklepie. Dobra. Jesteśmy w sklepie. I tutaj jak aktu... Au. I tutaj jak aktualnie widzę, jest trochę taki syf. A w ogóle gdzie jest kasjer? Tutaj. Ja jestem kasjerem. A to dlatego jest taki syf, bo ty jesteś taki mały i tego nie ogarniasz. Nie, bo dopiero zrobiliśmy ten sklep. I właśnie nie mam funduszy, aby tutaj trochę posprzątać, co nie? Okej. A, z, a kiedy będzie ogólnie taki moment, że będzie otwarty yy, właśnie sklep i będzie można tutaj właśnie kupować wszystko takie na masową ilość, że au, że na przykład tego po kilka, tego po kilka, tego po kilka, nie wiemy. Mamy na razie za mało funduszy. A na razie możesz sobie coś tam kupić. Zakupy. Tu sobie wezmę koszyk. I co jej tam miałam kupić? Mówiła, żebym kupił dla niej marchewki. Hamburgera miałem kupić i miałem kupić jeszcze mięsko, ciasto, indyka i jeszcze taki zestawik. Dobrze, chcę to wszystko. Jeszcze popcorn. Jeszcze miałam kupić eukaliptusa. Dobrze. E, za ile za to płacę? piętnaście złotych. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Mam zakupy. Widzimy się w centrum. Jestem w centrum i aktualnie tutaj nikogo nie ma. To jest dziwne. O, pokażę wam, jak u nas wygląda szpital. Połączony z schroniskiem. Tak.
Okej, dobra. To ja to zaniosę do domu. A wy w tym czasie obejrzycie, co tam jest u mojej siostry. Cześć. Au. Cześć, jestem siostrą Majka. Pójdziemy do sklepu z szamponami, kołdrami i kupię sobie cegłę. Yeah. Bo to jest cegła, na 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 na. Bo to jest cegła, fa la la ra ra. Bo to jest cegła, na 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 na. Bo to jest cegła z finaszem i ferbem, na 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 na. Na nu, na nu, na nu, na nu, na nu, na nu. Ten produkt jest tylko sprzedawany w L P S City lub w innych miastach w obrębie kraju. Eee, jak się nasz kraj nazywał? A, Kotolandia. Czy tam Bananoland. Nie Bananoland. Dobra, nie, nie wiem. Dzień dobry, chciałabym kupić cegłę. Dobrze. Cegła raz. Ostatni model. Pomarańczowy. Idealny do cery mojej. Ile płacę? Zero, bo to ostatni model. Jeszcze wezmę sobie gazetę. I tą piękną walizkę. Aby w niej schować cegłę. I wszystkie te rzeczy, które sobie kupiłam. Mm. Dobra. Żona. Teraz możemy iść do centrum całego miasta. Tylko może lepiej odniosę to do domu. Dobra. Dzień dobry, pani Marek. Dzień dobry. Jestem super bohaterką. Kwa, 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 kwa. Okej. Wiesz co, może tam wrócę. Okej. Dzień dobry Państwu Hello Kitty.
Trzecia generacja rodziny Hello Kitty. Za niedługo będzie piąta. Piąta chyba powinna być po czwartej. Nie. Omijam numery parzyste. Okej. Dobra. To koniec dzisiejszego programu, bo inaczej wyjdzie za długi. Do widzenia. Mogę skończyć? Musicie czekać.